Halo, halo, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Szklanka i dziś wam pokażę, jak zbudować podziemną bazę. Zapraszam do oglądania. Ok, musimy zacząć od podstawienia na 3 na 3 takiej platformy ze szkła. Teraz stawiamy tutaj w narożnikach świerkowe okorowane drewno. Łączymy to ze sobą. Tutaj usuwamy ziemię. Dajemy tutaj półpłytki. W sumie tutaj, tutaj też. I dajemy schody tak, że tutaj w narożnikach muszą powstać takie oto schody. Teraz w każdym narożniku stawiamy dębowy płotek. Na nie przyjdzie latarnia. I jeszcze damy sobie świerkowe klapy. I teraz bez różnicy, czy damy je kierunkując je w tą stronę, czy w tą stronę. Chodzi tylko o to, żeby jak już kierunkujemy w tą stronę, no to żeby wszystkie były tak zwrócone. Jak w tą stronę, no to żeby wszystkie były w tą stronę. Rozumiecie? Dobra. Lećmy dalej. Teraz zrobimy sobie tutaj na 3 kratki klapy. Tutaj też, tutaj też i tutaj też. I uwaga, tu wykopujemy sobie ziemię, dajemy klapy. I tutaj na tej ostatniej musimy wylać wodę. Otwieramy, mamy tutaj wodę. Świetnie, robimy tak wszędzie teraz. Teraz wszędzie tutaj, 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 tutaj zrobimy sobie wejście bramki. Dajmy furtkę dębową, po obu stronach dębowy płotek, okorowane drewno i na to dębową płytę. Robimy tak wszędzie. Teraz to wszystko musimy połączyć ze sobą. Robimy to w taki sposób, że dajemy sobie tutaj płotek, tutaj też płotek, raz, dwa, trzy. Znowu to samo płotek, raz, dwa, trzy. Dajemy okorowany świerkowy pień na raz, dwa i półpłytka u góry. Lecimy tak z każdym tutaj rogiem.
Ok, teraz w każdej tej części będziemy sobie siać warzywa, ale zanim do tego przejdziemy, to gdy będziemy sobie tutaj motyką robić ziemię pod uprawę, to zobaczymy, że ten blok ziemi no nie jest taki, jaki być powinien, tak? Jest brzydki, rzuca się to w oczy, a więc to usuwamy i tam dajemy po prostu świerkowy pień. Tylko fajnie byłoby go ukierunkować, o właśnie w ten oto sposób. Dobra, lecimy z tym wszystkim. Ja tutaj z motyką zrobię, przeszukuję sobie ziemię pod uprawę i będziemy tak siać w każdej tej małej części inny po prostu rodzaj roślin. Ok, rośliny nam niech rosną, a my przejdziemy do dalszych etapów budowy. Ok, teraz otwieramy sobie tutaj tą klapę. Wchodzimy do środka i kopiemy raz, dwa, trzy, cztery. I teraz kopiemy tutaj jeden rządek, drugi, trzeci. Ok, wylatujemy stąd i robimy to samo tutaj, tutaj i tutaj. Ok, teraz gdy już jesteśmy tutaj w podziemiach, jeszcze sobie kopiemy ten bloczek i mamy, jak widzicie, wszystko ładnie połączone ze sobą. Teraz tutaj na dole wykopujemy sobie to wszystko. Tutaj też. I to. Jeszcze zapomniałbym te bloki, tak żeby o właśnie w ten oto sposób nam tutaj się zrobiło, że mamy raz, dwa, trzy. Ok, teraz tutaj musimy spojrzeć sobie do góry i wykopać raz, dwa. No i słuchajcie, i robimy tak wszędzie, gdzie jest tutaj nasz ten strop, dach. Wszystko usuwamy o dwie kratki do góry.
Okej, jak widzicie, zostało nam tutaj trochę sporo dirta, które się nie mieści w tym naszym zakresie wykopywania dwóch kratek do góry, tak. Ale jednak tutaj to wszystko usuwamy tak czy siak, tak żeby po prostu odsłoniły nam się tutaj elementy te powierzchowne i ta nasza szyba. Okej, weźmy sobie teraz okorowany dębowy pień, usuńmy tutaj sobie bloki, wstawmy sobie tutaj ten pień i na niego dajemy sobie drabinki. Robimy tak w każdych pozostałych trzech bokach. Zrobimy sobie podobne filarki, ale z świerkowego pnia, tylko że w tym miejscu i uwaga, nie usuwamy tej kratki. Robimy to wszystko w pozostałych tutaj narożnikach. Ok, teraz tutaj usuwamy tą półpłytkę. Tutaj też tu i tu. I teraz będzie nam potrzebne świerkowe deski. Dajemy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa. A tutaj damy sobie stakę oto schodki, to jest ze świerkowego drewna. Ok, tutaj dajemy sobie dookoła deski, a na nie klapy, ale też oczywiście odpowiednio je kierunkując. Ok, teraz zamieniamy sobie to wszystko, te wszystkie ściany na dębowe deski, stawiając na dole w ten oto sposób kierunkowane beczki, a podłogę zrobimy sobie z bruku, a więc lećmy z tym.
Ok, teraz tutaj dajemy crafting table, zanim sobie damy łóżko. Tutaj dębowy pień, schodek, schodek, półpłytka, półpłytka. Tutaj doniczki, kwiaty. A tu dajemy sobie piecyk. I ok, teraz tutaj sobie damy skrzynki. Tu, a wracając jeszcze tutaj dajemy sobie wędzarkę. Piec hutniczy. Możemy sobie tutaj dać krosno, stół. Teraz jeszcze co myśmy tutaj nie dali? Mamy tak, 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 właśnie. Tego nie daliśmy, żeby to dać. A, tu jeszcze możemy sobie postawić to. Kowadło. Teraz potrzebne nam są jeszcze latarnie. Ok, mamy je. Dajemy je sobie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I ok, mamy już urządzoną naszą podziemną bazę. I to by byłoby w sumie na tyle z niej. Jest ona już gotowa, wystarczy pozamykać sobie klapy. Aha, tu są klapy, dobra. Myślałem, że z tej strony się otwierają, ale dobra, okej. Mamy je, zamykamy. Tutaj też. No i dobrze. Nasza podziemna baza jest już skończona, wystarczy teraz tylko poczekać, aż nasze rośliny wyrosną i będzie ona w pełni użyteczna. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z tą serią, jak i z innymi seriami na moim kanale. Zapraszam także do innych filmów na moim kanale i do zobaczenia już za tydzień w serii Minecrafta Budowanie w niedzielę o godzinie 18. Do zobaczenia, cześć!